Chciałeś, że pakt migracyjny wchodzi w życie od połowy dwa tysiące dwudziestego szóstego, co sądzisz o tym jako ojciec? No, ma wspólnego, czy ktoś jest ojcem, czy nie. Ja nie jestem zwolennikiem których rzeczy po prostu. I teraz tak, ja ostatnią osobą, jaką jestem, to rasistą. Nie jestem rasistą. Więc ja nie mam takich poglądów na zasadzie, yy, że jak ktoś jest ciemniejszy ode mnie, to ma wypierać albo ma bardziej skośne oczy. Ale nie jestem zwolennikiem masowego przesiedlania ludzi z dwóch podstawowych powodów. Bez żadnego planu na nich. Z dwóch podstawowych powodów. Bo to nie jest tak proste jak wpuścić milion osób do jakiegoś kraju, bo to rodzi problemy. I ja z założenia nie myślę, że wszyscy, którzy przyjadą, to są osoby, które, które chcą popełniać przestępstwa i chcą i, i, i wiesz, i chcą działać na, na niekorzyść tego kraju, ale musisz mieć jakiś pomysł na to. Jeśli ktoś przyleci z obojętnie jakiego kraju na świecie, to musisz mieć struktury zbudowane pod to, żeby jak najszybciej go zintegrować ze społecznością. Musisz mieć pomysł, w jaki sposób go nauczyć języka, jaką, jaką może mieć przyszłość zawodową, jeśli ma dzieci, to w jaki sposób y, scalić się z, pos- z polskim systemem edukacji.
Witron przesyła dwadzieścia dziewięć złotych i dwadzieścia pięć groszy. Wysokie torso.
Więc jeśli mają przyjechać ludzie i mają się patrzeć na siebie, to to jest zły pomysł. Jeśli jest jakiś pomysł, że nie wiem, ściągniemy tysiąc osób i mamy na to jakieś podwaliny i systemowe, i, e, i społeczne, żeby <clears throat> tych ludzi wdrożyć, to okej. Ale jeśli ma się skończyć tak, że przyjedzie ileś tysięcy osób, nie będą, wiesz, nie znają języka, nie znają naszej kultury, jakby nie znają niczego i, i, i nie będzie pomysłu na to ich wdrożyć, to, pro, to sprowadzi to do tego, że oni zamiast spróbować zaadaptować się, jeśli nie będą mieli możliwości, to nie będą tego robić. Będą żyli w swoich społecznościach i dochodzi do, i, i to już za granicą widzimy, że dochodzi do tego, że ludzie, którzy przyjeżdżają z różnych krajów masowo, to po prostu obracają się w swoim community swojego kraju. I są na przykład dzielnice e, danej narodowości, to są ludzie, którzy mieszkają po pięć, dziesięć, dwadzieścia lat, mają już trzecie pokolenie tych ludzi leci i mają, i są niezintegrowani. To prowadzi do różnych utarczek kulturowych i też, jeśli ktoś nie ma jakby takiej alternatywnej ścieżki, że okej, tu pójdę, tu, tu pójdę y, złożyć papier o pracę, przyjmą mnie do pracy, sobie, nie wiem, tam pracuję na kasie, jestem inżynierem, jestem kimkolwiek, a ludzie muszą mieć, no w czym chodzić, co jeść, za co żyć w dużym skrócie. I nie, nie mają takiej możliwości, bo, bo, bo są hamowani właśnie przez brak języka i przez jakieś te inne rzeczy. To ludzie, którzy nigdy by nie popełniali przestępstw, nagle są do tego poniekąd zmuszeni, bo nie widzą dla siebie innej opcji na przeżycie. I masz, i masz dokładnie to samo, to jest dokładnie to samo poza językiem, co się dzieje w biedniejszych osiedlach czy dzielnicach w różnych miastach. Wiesz, są tam jakieś chłopaczki, nie widzą możliwości, jak wyjść stamtąd, bo żadne możliwości się nie, przed nimi nie otwierają. Jest na przykład w danym regionie wysokie bezrobocie, a nadal ci ludzie muszą mieć co jeść, gdzie spać, co pić, nie wiem, chcą mieć trochę rozrywki z życia. No i są bardziej podatni na to, żeby, żeby popełniać przestępstwa. Ja nie jestem osobą, która neguje imigrację, ale bezsensowną tak. Bo jeśli poza tym, że ściągniesz ileś osób, nie masz dla nich pomysłu, jak ich scalić ze społeczeństwem, to lepiej, żeby nie przyjeżdżali. Czajcie, tak? Rozumiecie, o co mi chodzi? Więc takie jest moje zdanie w tym temacie. I, na, i następną rzeczą, moim zdaniem ważną, jest to, żeby imigracja była uzupełnieniem, uzupełnieniem gospodarczym kraju. Jeśli nam brakuje pracowników fizycznych i ktoś chce być pracownikiem fizycznym, zapraszamy. Jeśli mamy wystarczająco pracowników fizycznych, potrzebujemy inż- inżynierów, adwokatów czy lekarzy i ktoś po prostu nie wpisuje się w ten profil, no to jest to bezcelowe, nie? Bo to też jest pogłębienie problemu. Jeśli na przykład jakiś sektor polskiej gospodarki upadnie, nie wiem, budownictwo, przestanie się budować, a ty ściągniesz dwadzieścia tysięcy murarzy, to na koniec dnia ani ci, co przyjechali, nie będą mieli pracy, ani ci, którzy, którzy już są, którzy już tej pracy nie mieli, nie będą mieli i będzie o nią jeszcze ciężej. Więc imigracja zawsze powinna być uzupełnieniem gospodarczym w sektorach, gdzie ci ludzie mogą spełniać jakieś funkcje, bo to wszystko się sprowadza do ekonomii, do jakiegoś rachunku. W Australii co roku robią listę, kogo potrzebują, no i to jest jakby spoko, nie? Ja często dostaję pytanie, Sergiusz, chciałbym wyjechać do Hiszpanii i tam pracować, co o tym myślisz? A co ja mam kurwa o tym myśleć? Jak jesteś pediatrą, a tam pediatrów brakuje, to super stary. Zarobisz pieniądze, jest fajny klimat. Jak chcesz zbierać owoce, a zbiera owoce tyle ludzi, że jest ich nadmiar, to być może nie jest to najlepszy pomysł. Więc no, bo ja wychodzę z założenia, że nikt nie jeździ jakby, <laughs> jakby przy takim zajebistym założeniu, że y, ludzie nie jeżdżą do innych krajów wegetować. Ja też jestem zwolennikiem żadnych takich dotacji socjalnych dla ludzi, którzy jeszcze nic nie zdążyli wnieść y, do danej gospodarki. Czyli jak ktoś tutaj przyjedzie i nie wiem, chce być na, pójść na bezrobotny czy na jakikolwiek inny dodatek socjalny, no to nie, jakby, jakby najpierw coś trzeba wrzucić do tej puli, żeby ewentualnie z niej pociągnąć. Jak ktoś przyjedzie, popracuje tu dwa lata, yy, jest dla mnie logiczne na przykład, że dzieci chodzą do szkoły, nie? No bo jednak wszystko się tutaj, pracujemy nad tą gospodarką wszyscy razem. Straci pracę, no to dlaczego ma jakichś świadczeń socjalnych nie dostać, ale też jakby do pewnego momentu. Nie może być tak, ogólnie w idealnym świecie to, to jest tak, że jakby wszyscy pracują, jak ktoś się potknie, to go podniesiemy, ale na koniec dnia on nie chce być potknięty przez całe życie. Dofinansowania powinny być dla pracujących, a nie dla wszystkich. Yy, No nie. Uważam, że, że w takim, w, w takim, w takim momencie powinno po prostu się mniej tym ludziom zabierać. Bo jeśli ja idę do pracy, dostanę dychę, ale w różnych rzeczach mi zabiorą piątkę, ale z racji tego, że pracuję, oddadzą mi dwójkę, to jakby mielą te pieniądze, mielą te pieniądze, wiesz, wokół, ileś osób podejmuje decyzję, ktoś pracuje, to, jest, to, jest, to są jakby bezsensowne etaty. To daj mi dychę i zabierz mi trójkę, zamiast dać mi dychę, zabrać mi piątkę, żeby mi oddać dwójkę. Rozumiesz, o co chodzi? Będzie to prostsze. Ale chyba, chyba tak w stu procentach wydajnego systemu to chyba nikt jeszcze nie opracował. Do tej pory masa Polaków wyjeżdża chociażby na Sycylię, te dwadzieścia trzydzieści lat temu owszem było zapotrzebowanie na sprzątaczy, kasjerów, kelnerów, ale w tym momencie jak nie chcesz robić czegoś bardziej skomplikowanego, to jest to niestety bezcelowe. Wiesz co, też masz różnego typu y, preferencje, nie? Na przykład jak my jechaliśmy do Hiszpanii, to, to też w region, w którym jechaliśmy, to to nie był, to nie byłby, jakby z ekonomicznego punktu widzenia to nie był top jeden kierunek, na, na który ten, do którego powinniśmy się udać, ale na przykład dla mojej ważny, dla mojej mamy ważny był klimat, nie? Godziny słoneczne, tak. No. Różne priorytety też mają ludzie, więc podejrzewam, że z Sycylią może być podobnie, bo Sycylia z założenia też chyba nie jest najbogatszym regionem Włoch. Chyba im bardziej na południe, tym, tym biedniej jest we Włoszech. Zresztą chyba w każdym kraju tak jest. Tamtej Europy takiej już zachodniej, zachodniej. Zarówno masz, zarówno masz Włochy, Hiszpania. W Hiszpanii na pewno też tak jest. No ale nie wiem, to trzeba by było popatrzeć. W Niemczech nie, no bo masz na przykład Monachium, które jest mocne. I taki największy, no w sumie najbardziej południe, nie zachód. Zachód Niemiec, no to tam jest ten Düsseldorf, Kolonia. No te Zagłębie Ruhry całe, nie? To są, to jest mocny ekonomiczny region. Jest różnie, nie? Wiele jest tam cieplej niż w miastach typu Barcelona. Jak, jak masz Hiszpanię, to bym powiedział, że masz tutaj, bo to na pewno tam to, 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 to na pewno jest, to jest na pewno stary najcieplejszy region. Potem będziesz miał tutaj. Tutaj wszystko, co, wszystko, co, co daje na Morze e, Śródziemne. A potem już od oceanu to stosunkowo jest zimno. W niektórych ten. No wiadomo, to nadal nie jest tak zimno jak w Polsce, ale jest zimno. Więc no. Ale w Barcelonie na pewno jest zimniej niż w Almerii na przykład teraz. Masz czternaście stopni. W Barcelonie masz dwanaście. Jutro jest dwadzieścia jeden w Almerii, potem osiemnaście, dziewiętnaście, w Barcelonie masz czternaście, siedemnaście, szesnaście. Wiesz, jest, w, w Madrycie pewnie będzie zimniej. Też zbliżone do Barcelony, ale jest zimniej. A na przykład w La Coruni też jest zimniej, nie? Ta, tylko pamiętaj, że język hiszpański jest prostym językiem bardzo.